Moi drodzy, Wielkanoc każdy z nas przeżywa na swój sposób. To jest przede wszystkim czas radosnego zmartwychwstania Pańskiego. To jest czas także na budzenie się życia na nowo. To jest czas rodzinnych spotkań. To jest także moment na to, abyśmy zastanowili się nad tym, co za nami, co przed nami. Zaplanowali to, co będziemy robić w najbliższych dniach, w najbliższych miesiącach. Ale to jest przede wszystkim czas kilkudniowego wypoczynku. I tego, aby był to czas radości z rodzinnego spotkania, aby to był czas refleksji nad tym, co za nami i co mamy przed sobą, aby to był czas na możliwość spotkania się z najbliższymi, na porozmawiania o tematach, na które zwykle w codziennej gonitwie brakuje czasu. Tego wszystkiego życzę moim koleżankom, kolegom, nauczycielom, pracownikom administracji, obsługi szkół, wszystkim, dzięki którym możemy powiedzieć z dumą i satysfakcją, że polska szkoła naprawdę dobrze funkcjonuje. Wszystkiego najlepszego dla, dla Was, dla Waszych najbliższych, dla Waszych rodzin, dla tych wszystkich, o których możemy powiedzieć z dumą i satysfakcją, że tworzą dobrą jakość polskiej szkoły.